Spotykamy się dzisiaj w miejscu bardzo uroczym, na Bachledówce. Jest wyjątkowa okazja, kolacja dla seniora, organizowana już trzeci raz przez Stowarzyszenie Rozwoju Podtatrza w partnerstwie z Fundacją Biedronki, która finansuje to wydarzenie, i gmina Poronin, która również współfinansuje to wydarzenie. Jest ono takim już tradycyjnym, świątecznym spotkaniem, które łączy serca, łączy przy wspólnym stole seniorów z gminy Poronin, pozwoli na taką odskocznię, pozwoli na to, żeby chwilę przypomnieć sobie czas, spowolnić te, ten bieg, pośpiewać kolendy, wysłuchać dzisiejszego recitalu w wykonaniu Moniki Babuli i programu przygotowanego przez profesor Annę Mlekodaj, wprowadzające nas w klimat świąt, ale tych dawnych, takich innych, spokojniejszych, wolniejszych. To będzie dzisiejsze spotkanie, które, mam nadzieję, zostanie w pamięci seniorów obecnych na dzisiejszym wieczorze wigilijnym.
To spotkanie już ma może niedługą, ale ma tradycję, ponieważ spotykaliśmy się już kilkakrotnie i w ramach obchodów świąt Bożego Narodzenia, jak i świąt Wielkanocnych, bo tam było jajeczko, było, było płatek. No i cieszymy się, że to jest w dalszym ciągu kontynuowane. Całość się kręci koło seniorów. Ja reprezentuję akurat z koleżanką tutaj, reprezentujemy seniorów z gminy Poronin.
Poronin. I jako seniorzy jesteśmy bardzo zadowoleni z takich spotkań, bo raz, że spotykamy znajomych, można sobie porozmawiać, jeździmy na wycieczki, robimy, spotykamy się również na różnych pracach, pasja trzeciego wieku i wykonujemy tam różne artystyczne dzieła, tworzymy i to wszystko przy pomocy Krysi Zabrzewskiej. Jest niesamowitą kobietą, wszędzie jej pełno i umie to zorganizować.
Dzisiaj razem z Mirkiem Bogoniem na zaproszenie pani Krystyny Zabrzewskiej przyjechaliśmy tutaj na Podhale, żeby, mam nadzieję, uświetnić tą piękną kolację wigilijną zrobioną z myślą o nestorach, o seniorach właściwie. Dzisiaj zaśpiewaliśmy Państwu piosenki, które, które są właściwie świeckie, ponieważ jeszcze czas bożonarodzeniowy nie nadszedł, a właściwie trzymamy się tej tradycji, żeby kolędy śpiewać dopiero po Wigilii, więc zaśpiewaliśmy dzisiaj dużo piosenek świeckich o, o tematyce Bożego Narodzenia. Ja myślę, że one też mają w sobie taki ładunek ciepła, miłości. Taka impreza zawsze jest pretekstem do spotkania, do tego, żeby ludzie się mogli podzielić ze sobą tym właśnie, jak to kiedyś u nich wyglądały święta. Zresztą pani doktor pięknie tutaj wprowadziła do, do tej tematyki przedświątecznej.
Dzisiejsze spotkanie można określić jakąś prewigilią, ale jednak cały czas pamiętamy, że to jest w dalszym ciągu adwent i chciałabym bardzo, abyśmy w tym spotkaniu, chciałam, aby w tym spotkaniu nawiązać właśnie do adwentu, do tego czasu oczekiwania, do czasu, który spędzało się kiedyś w domach zupełnie inaczej niż dziś. Dzieci przygotowywały zabawki na choinkę, ozdoby, ale również przy tych ozdobach, przy pracy przy nad tymi ozdobami, no, czekały i podsycały w sobie tą wielką radość oczekiwania na narodzenie Pana Jezusa. I chciałam, żeby dzisiaj ci ludzie, którzy kiedyś byli tymi dziećmi, robiącymi łańcuchy ze słomy, z bibułek, zbierającymi, jak tu jedna pani wspomniała, papierki po cukierkach, złotka, prasującymi je przez cały rok gdzieś w książkach, żeby później w ten czas adwentu były właśnie materiałem do zrobienia najpiękniejszych ozdób. To były choinki dawne, choinki, które zdobione były rękami dzieci, rękami rodzin. I dlatego chciałam, żeby właśnie dzisiaj ludzie odwinęli trochę swojego doświadczenia współczesnego i wrócili do takiego momentu swojego życia, kiedy mieli w sobie tę ekscytację czekania.